Для прояснения педалей слез, как первая крепкая планета шествия.
Co jest, kurwa? Zanim się film zacznie, chciałbym was zaprosić na Discorda. O kurwa! No to jeszcze raz, witam was na pięknym, pięknym Washingtonie. Nie ma serwerów Pay ogólnie, a chciałem coś innego, więc no witam was na full vanillce Washington z pierwszej osoby. Sporo Polaków tu gra akurat, więc będzie ciekawie na pewno. Nie, nie. <laughs> Rusek, dobra. Rewolwer, ciekawe. Więc tak, jak widzicie, mam trochę inny view model. Może to się ludziom nie spodoba, mi się to podoba aktualnie. Na serwerze aktualnie 22 osoby, czyli że jak na... Czyli jak na Washingtona coś tu się dzieje jednak. Ojojoj, nawet plecaczki mamy, fajnie. Tam są chłopy, dobra. Ta. Ty, dobra, bo nie wiem, gdzie oni są. Ogólnie, no jak każdy wie, jest ciężko z wanilkami, jest ciężko z serwerami ogólnie. Dobra, wybudujemy się tutaj. Będziemy mieli blisko na Paradise'a, na Tacomę, na konwój, na tor wyścigowy i te sprawy. Będzie najlepiej po prostu. Dobra, dwa filary kolejne. Ludzie teraz szukają w sumie serwerów Washingtona czy P, gdzie gra 40 osób, ale jestem tego zdania, że zanim ten cały update był, gdzie mogło być na serwerze więcej niż 24 osoby, no to serwery miały po 24 osoby i ludzie grali, się cieszyli i uważam, że to był najlepszy czas ogólnie. Potem jak już zrobili właśnie, że mogło grać po 100 osób, 48 i te sprawy, to trochę tak jakby Unturned stracił swój urok. Muszę pamiętać, że beta zrobić, bo tego nie mamy aktualnie. Nie wiem kurde czemu, ale właśnie widzę Peacemakera. Mam trochę takie wrażenie, że ktoś tu zaraz kurde wyleci z górek i mnie zabije. Ty, tu są kurwa chłopy. Patrz.
Стреляй! Я безоружный, не стреляй.
Tam na górkach jest chłop.
Я безоружный, стреляешь, говорю.
Na chuj strzelam, panie, bo lubię. Granat, chłopie. Put your hands up, put your hands up. O kurwa. No, powiem wam, nieźle. Skąd ten chłop do mnie napierdala? Aha, już tu biegnie.
Dobra, wykrwawił się chłop. Czy ten plecak jest większy? Powiedz proszę, że tak. Nie wiem, lecz się... A, coś mi się zdaje, że to jest jakaś ekipa, wiecie? Tak leciutko mi się zdaje. No <laughs> oczywiście, patrzcie. Mamy pompę, to mi się bardzo podoba.
Каверзных животных мира, относясь к морям галактики для прояснения педалей слез, как первая крепкая планета шествия союз
Co jest kurwa? Ja stąd spierdalam, chłop jakieś kurwa zaklęcia chyba daje. Co to kurwa było? No, fajna ta kamperka, powiem wam. Taka, no taka, fajna, fajna, no. Powiem wam kurwa szczerze, dla mnie wanilka to jest... On z tej backi kurwa kampi. Ha kurwa. O kurwa. <laughs> Dobra, kocham to. Słuchajcie, mam szybki pomysł, który trzeba wykonać. Spierdalam stąd, no nie będę tu siedział. Potrzebuję dwa ropy i mamy claima. Pięknie. Ktoś tu był. Ja pierdolę. Tak, jeżeli ktoś się zastanawia, dopiero po, nie wiem, 2 sekundach szczaiłem się, że to jest chłop. Jak ja się zląkłem, Jezus Maria. Tam jest chłop. Na wieży jest, dobra. Gdzie on kurwa jest? Wiecie, gdzie jest chłop? Dokładnie tam w tej kamperce. Nie tylko ja to chyba widziałem. Patrzcie to, patrzcie to. Czy każdy myśli o tym samym, co ja myślę? Że tam kurwa zapierdalamy? Gdzie to kurwa spadnie? Szczerze, pierwszy raz widzę, żeby drop spadł tutaj. Dobra, chuj. Ty, patrzcie to. Lecz ja potrzebuję jedzenia. Ile tu jest kurwa staffu? I... Dobra. Najbardziej sensowne, spierdalać stąd, nie? Dobra, tyle gunów zebrałem, że naprawdę zadowolony jestem. Jesteśmy, dobra. I teraz tak, pierwszy locker, to mi się podoba.
Chłop mnie kurwa widział nawet. Ich jest kurwa czterech, dobra. Co ja właśnie odjebałem? Ja logam i czekam, aż chłopaki po prostu logną serwera. No i tu jest właśnie mały problem, bo siedziałem chyba jeszcze 3 godziny, czekałem, aż logną, ale do czwartej siedzieli, a potem dwóch wyszło, a dwóch jeszcze zostało i tak grali do samego rana, do 9 rano, więc powiem wam szczerze, już nie wbiłem oczywiście, bo nie miałem żadnych szans. Pocięca, pocięca. Co kurwa? Co? Chłop się wykrwawił. Zajebiście, ja tam kurwa biegnę, nie? Nie, chłop tu się zrespił, kurwa. Co tu się kurwa dzieje? Ja weszłem prosto w wojnę jakąś? Kurwa. Fajny ten zombiak, patrzcie, tam jest pompiarz. No kurwa, dobra, mamy to. Patrzcie tam. Ty, bo to kurwa coraz większe się robi. Dlatego ja spierdalam stąd. Jak szczur, ale mam to w dupie. Ta już biegnie kurwa z tamtej bazy. Mało osób było na serwerze, więc zacząłem rozbudowywać bazę sobie z metalu po prostu. Nie, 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 nie. Wykrwawiłem się. Ta, on mnie lutuje teraz dopiero. Widział mnie już, widział mnie. Chcę tą kamperkę zobaczyć. Ty, bo kurwa tej kamperki nie ma już. Do teraz w sumie nie wiem, co się stało. Czy ktoś ich zrajdował, czy ktoś po prostu ich zbanował, nie mam pojęcia. Bo nagle chłopaków już nie było, po jakichś 2-3 godzinach jak grałem i nagle po prostu kamperki nie ma, chłopaków nie ma i tyle. Patrzcie, no i... Okej. Dobra, plus jest taki. <laughs> Patrzcie to. Mamy dragona, kurwa. O kurwa. Nie. Ile tam kurwa staffu leży. A, pompa, pompa, pompa.
Ja pierdolę. Co tu się odpierdala właśnie? Idę to odłożyć i jeszcze raz lecę. O kurwa, deto i dwie ceki. Co jest kurwa? Aliska, co jest? Ale tu się posypało itemów, nie? Dobra, zbieraj to kurwa, nie ma czasu. Ktoś stoi pod bazą. Ogólnie tego dnia nic się więcej nie działo, po prostu rozbudowałem trochę bazy z metalu, posegregowałem lokery, no i lognąłem. No i potem jakoś zapomniałem o tym serwerze, wbiłem po 3 dniach, patrzę, baza zrajdowana. To było trochę oczywiste, ale plus jest taki, że ceki mam na sobie, gany mam na sobie, więc myślę, że to nie jest koniec naszej przygody.